Na parkingu tam na zewnątrz.
Najważniejsze rzeczy.
Cholesterol spirometria, czyli płuca i klasyfikacji diabetologicznej.
Zna Pani porcje kuchenne, kaloryczność.
Samemu przebierać, wybierać, bo już nie panujemy, także spokojnie.
Gdzie masz koło? Koła masz.
Ja mam czarne koła.
A tam z tyłu chyba co?
Chodź, podjedziesz po jakiegoś lizaka, masz ochotę na lizaka? Albo cukierka może lizaka.
Dominik
Tam, tam
Zmuszono nas, zmuszono nas, szczerze mówiąc.
Bardzo dobrze i bardzo dobrze. To są szefowie polikliniki, którzy przyjechali zrobić kontrol, jak tam nam idzie.
Żeby, żeby nie było, że strasznie jest zdrowa, nie?
No właśnie, nie wiem, czy ryzykować.
Na razie mamy te dwie osoby.
Tutaj nie, bo tam jest tekst, fotoreporter zrobił zdjęcia, a ktoś, kto się zajmuje daną stroną, czy sekretarz, robi coś takiego. To jest makieta, to są moduły. Bardzo, bardzo dużo. Tu jest, nam się wydaje, że strona jest poprawiona, że wszystko jest tak, jak być powinno.
I teraz wydający musi policzyć, musi się zastanowić, który tekst jest najważniejszy na stronie, jak duże ma być zdjęcie, tytuł
Wtedy szykuje się gotowe, e, gotową stronę i tą stronę zsyła się do druku. I musi policzyć linijki tekstu. Wiadomo, że jeden taki kwadracik to jest cztery i pół linijki tekstu na wydruku. To wszystko na cyfrowych nośnikach, nie ma żadnego problemu. Chociaż czasem te cyfrowe nośniki potrafią nam spłatać figla, nie Radziu? Czasem zdjęcia znikają, czasem coś się z kartą dzieje, czasem ktoś podmieni zdjęcie.
Tam znikają. Jeśli przychodzi z zimna na przykład do, do, do mieszkania, czy tam gdzieś, jeśli jest zimą i się wkłada kartę, to są takie ładowanie elektrostatyczne i zdjęcia znikają. Otwiera się i no file, nie? Do widzenia.
Tak, czasem... E...